Mamy świąteczne pierniki.
No, bardzo dobra.
Wyglądają jak sztuczne.
<laughs> A pewnie są.
<laughs> Jestem już w Poznaniu i uwaga, idziemy zaraz na...
Jarmark.
Także zaraz będą e, bardzo świąteczne nagrywki, bo to vlogmas.
Mm.
Wychodzimy.
Wychodzimy.
Ty masz dobry pomysł, Martyna. To jest idealne miejsce dla mnie, już ja kocham święta. Pierwszy przystanek. Oscypek. Nie obyło się bez oscypka?
This is the Christmas bounce.
Everything's gonna be alright. Słuchajcie, my jesteśmy w kolejce na łyżwy. Będziemy kupować bilecik na łyżwy i wypożyczać łyżwy.
A tutaj musicie patrzeć, nie?
E, tak, no, znaczy ja zawsze się patrzę na ten. No także nie bierzemy aparatu ze sobą, bo może być lekka kraksa e, i odezwiemy się po. Może coś telefonu nagramy. Chyba.
Się oszczędzać.
Słuchajcie, wybieram teraz kolczyki świąteczne. Bo sobie jakieś, nie, Martyna już ma kolczyki świąteczne. Więc ja może się skuszę, te są fajne.
No patrz, jakie to są.
Te choinki super wyglądają według mnie.
Ale patrz w ogóle ta, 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 te czapeczki. <laughs> Zajebiste.
Jakby co to jest Sinsay. Jakbyście nie zauważyli. My już wróciliśmy do domu, jak widzieliście, po prostu klimat był cudowny. Byliśmy na tym lodowisku, ja ogólnie wywaliłam się dwa razy, ale nie tak, że się wywaliłam na tyłek na przykład, tak jakby się dziwnie poślizgnęłam i w sumie nic mi nie bolało, tylko byłam cała w tym sztucznym śniegu, więc to tyle. Ale co wam chcę pokazać, że mamy, uwaga, istnie studenckie, mm, studencką kolację. Oj, <laughs> mam tego palcami. Pizza z Biedronki, pizza z Biedronki. Martyna ma jakąś fajną wegę, e, jakąś taką, czekajcie, pokażę wam ją. O taką.
A ja mam zwykłą z Biedry, tą z lodówek, taką jest bardzo smaczna i ją lubię, cztery sery, więc robimy pizzę i zaraz będziemy robić herbatkę i <laughs> musimy się uczyć, bo ja na przykład mam jeszcze jedno zadanie do zrobienia na studia i jestem w ciemnej. Uwaga, uwaga, teraz Martyna otworzy dla Was specjalnie kalendarz adwentowy, słuchajcie, żeby nie było, że nie ma dzisiaj kalendarza.
Okej. Okay. No.
Martyna ma swój.
Musi być kalendarz, dobra. No to dzisiaj mamy zieloną, ananasową. Także będziemy próbować.
Uuu. Do nauki idealnie.
O.
Fajny w ogóle jest ten kalendarz, patrzcie. Na każdy dzień inna herbatka.
No.
To jest coś.
Mega.
Romantyczna kolacja, tutaj wege pizka, zaraz Martyna nam zrobi recenzję, jak zjemy.
Oj!
I moja z serem. O, tak jest. I moja troszeczkę spalona.
No, bywa czasami.
Moja pizza siedem na dziesięć, Martyny pięć na dziesięć. Jakby co. Na balkonie jeszcze byłoby ładne. Robimy zapiekankę. Taką jakby. Mamy tu bagietkę z ziarnami, pomidora i ser. Ale muszę trzymać, bo <laughs> nie da się tego zamknąć. Śniadanko gotowe, serek, pomidor, bagietka zapiekana w tosterze i tutaj kończę swój jadłospis na studia. Wiecie, Martyna, zrobiła mi taką pyszną herbatę z pomarańczami. Pomarańczą i goździkiem. Jest pycha. Madzi jeszcze nie widzieliście. To jest Madzia. Ja z Martyną idziemy teraz na uczelnię, więc uwaga, czapka jest grana, nowy szaliczek, a Magda idzie do Primarka teraz.
Tak.
Magda nie studiuje z nami, pewnie bardzo by chciała, ale niestety.
No.
My, my idziemy na super osiem godzin, tak? Jakoś tak? Na uczelnię, a ty będziesz w domu siedziała.
Oczywiście, że tak.
W ogóle wiesz co tracisz?
Takie zameczki powinny być jeszcze takie ładne tutaj. Od choinki tutaj dużo. No, pewnie.
Martyna skończyła zajęcie trochę szybciej, więc wracam do niej sama i lecimy właśnie na zakupy. W sensie, wiecie, do Biedronki jedzeniowe. My już po zakupach, zobaczcie, kupiłam sobie na jutro sushi do, na studia, ponieważ jestem na nogach od ósmej do dwudziestej, więc przyda się. Będziemy też robić tortille, które kiedyś pokazywałyśmy na TikToku i tak naprawdę to tyle. Teraz będę jeszcze montowała vloga z czwartku i będziemy pewnie coś oglądały świątecznego. Tu jest montowanie, a tutaj zobaczcie, wczoraj było na szybko, dzisiaj też jest na szybko, niestety studentki dietetyki sobie nie poradziły <laughs> chyba za bardzo. Yy, zapiekanka dojadłam jeszcze sobie ekstra ser i Martyna ma pół, bo słuchajcie, czuję się pełna. Bo Martyna czuje się pełna, więc ma tylko pół zapiekanki.
Pełno wrażeń.
Pełna wrażeń po uczelni.
Tak.
Why? Come on in today to the end of December. We'll have you ready, and for the first ten thousand coming through, they'll get a free Secret Santa hat. Come on down. We're waiting for you now.
Słuchajcie, gdyby tego było mało, to mamy jeszcze trzy takie, takie same case'y, zobaczcie. Cudowne, co? Jeszcze z Martą mamy identyczne telefony. No ta, to jest jakiś wyrzutek. Nie, nie wiadomo, o co chodzi, ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda. One tak, wiecie, spływają.
No bo nie studiuję dietetyki.
Tak ona jakąś kurde kosmet... Nie, chemię. Chemię!
Kosmetyki.
Fajne, co? Nie mogę mówić głośno, bo dziewczyny jeszcze śpią, więc nie chcę tutaj ich pobudzić, ale mój dzisiejszy outfit to takie oldschoolowe spodnie, wiatróweczki z Vinted i na to będzie biała koszula, więc pokażę wam już, jak się ogarnę, ponieważ trzeba się trochę doprowadzić do porządku. Oczywiście nie mogło się obyć bez tego. Jak żeby inaczej. Powiem wam, że mam dzisiaj prezentację na angielski. Taką, wiecie, nic bardzo trudnego, ale nie pisałam sobie za dużo jakichś tam konspektów i tak dalej, tylko będę mówiła z głowy. I stresuję się, że jak już będzie czas tej prezentacji, jak dojdzie co do czego, to że zapomnę na przykład jakichś tam różnych ważnych rzeczy, albo o czym miałam powiedzieć. W sumie trochę żałuję, że nie zrobiłam sobie takiego, wiecie, takiego konspektu. No ale trudno, zobaczymy, jak to pójdzie. Dam wam na pewno znać. Robię temat o tym, dlaczego dzieci tak bardzo lubią cukier i z czego to wynika. I tak dalej, i tak dalej, więc mam nadzieję, że wszystko pójdzie git. Dziewczyny śpią, ponieważ Martyna dzisiaj nie idzie na zajęcia. Ja muszę dojść sama na tramwaj, <laughs> a to osiedle tutaj jest trochę skomplikowane, więc mam nadzieję, że damy radę w ogóle. Patrzcie, jakie mam już długie włosy. Bardzo długie. Dlatego ja już idę się spakować, ponieważ spałam u dziewczyn dwa dni, więc tych rzeczy trochę mam, a nawet nie wzięłam walizy, tylko wzięłam dwie duże torby, w sensie jedną dużą, jedną małą. Więc lecimy się spakować.
Roku, czy tam w następnym. Czy to będą przetwórstwo roślinne i mięsne. Potem będą jeszcze jakiś jeden fizyczny i będzie właśnie ogólna technologia żywności, nie?